Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie na, dziś, na dzisiejszym odcinku, gdzie zagramy sobie właśnie mecz i zrobimy stuprocentowe posiadanie piłki. A zrobimy to drużyną, którą najlepiej oczywiście się klepie, ona jest znana z tiki-taki i nie jest to Barcelona, ponieważ Barcelona ma bardzo słabą obronę. Więc zrobimy to oczywiście na drużynie naszego Polaka Roberta Lewandowskiego, jeszcze byłej drużynie naszego Polaka Roberta Lewandowskiego. Już w niej oczywiście nie zna, e, nie gra. A tutaj losujemy sobie losowy polski zespół Lechia Gdańsk będzie miała tą przyjemność zmierzyć się z, moi drodzy, Bayernem Monachium. Co bardzo ważne, gramy ten mecz na poziomie amatora. Robert Lewandowski taką rozgrzeweczkę zdobywa bramkę. Amator, cztery minuty, tak żeby było dla nas łatwiej klepać. Co bardzo ważne, dzień dobry Państwu. I gramy sobie, jak to mówi, Foot Troll Disblaster. Dzień dobry bardzo. I mamy Alaba, tutaj jeszcze Alaba w Bayernie Monachium, ponieważ nie stać mnie, żeby kupić sobie FIFA dwadzieścia trzy, więc muszę grać sobie FIFA dwadzieścia jeden, ale mam nadzieję, że na Black Friday już kupię sobie dwudziestkę trójkę, to będzie ostatni piątek listopada, więc no dwa miesiące. No do tej pory nie, nie ma szans. To kosztuje dwieście pięćdziesiąt złotych, więc nie kupimy sobie tej dwudziestki trójki na pewno. Ale możemy sobie kupić dwudziestkę jedynkę, którą już mamy i będziemy w nią grać przez dwa miesiące, a potem w listopadzie sobie zagramy po prostu dwadzieścia trzy. Bo tak naprawdę, jeżeli chodzi o takie właśnie rzeczy, jak na przykład stuprocentowe utrzymanie piłki, które chcemy zrobić, to nie ma znaczenia, czy będziemy grać w dwadzieścia jeden czy w dwadzieścia trzy, skoro te fify praktycznie się już od siebie nie różnią, tylko tam jakimiś niuansami, którymi sobie chcemy grać, na przykład w meczach online. A my w meczach online oczywiście nie gramy, moi drodzy. Szule, Zule, Zule, jak to na niego mówią. Zile, Zile, Alaba, Zile, Manuel Neuer, patrzcie, jak on się bawi. Zile, co robi Zile? No i mamy dal-, dalej stuprocentowe posiadanie piłki. On imponuje, moi drodzy. Alaba, on gra w Realu Madryt, więc co on zrobił w ogóle? Alaba, jak się robi w ogóle jakieś tam, nie wiem, podbicie piłki czy coś? Dobra, Zil-, Sule, o, już jest inaczej, Sule. Sule, Alaba, Zile, Alaba, Sule, patrzcie, trzech, trzech zawodników. Sule, Zile, Sule, Alaba. Dobra. I teraz Manuel Neuer. Gwizd, jakie... Lechia Gdańsk. Moi drodzy, proszę nie gwizdać na Manuela Neuera. Zwłaszcza, że gramy na Allianz Arenie, więc jakie gwizdy. Dobra. Alaba, Zile, Alaba, Sule, Alaba, Alaba, Neuer. Oj, oj, oj. Tak szczerze myślałem, że straciłem piłkę. Wścieczeni są kibice. Gwiżdżą, gwiżdżą kibice Lechii Gdańsk. Ale mimo to Bayern Monachium cały czas utrzymuje stuprocentowe posiadanie piłki. I teraz jesteście ciekawi, co zrobimy w przerwie meczu, gdzie stracimy tą piłkę na rzecz tego, że po prostu rywale muszą zacząć. Więc jak to zrobimy, że dalej utrzymamy sto procent, a więc jeżeli chcecie się tego dowiedzieć, to teraz subskrybujecie kanał i czekacie do przerwy. <laughs> Gdzie wam pokażę, moi drodzy, zostawiamy łapeczki w górę, subskrybujemy kanał i wbijamy jak najszybciej tysiąc obserwacji. I teraz Alaba, Zile, Alaba, I wycofanie do Manuela Neuera. Alaba. I pięknie Zile, Kimmich, Sile, Sulezy. I teraz Manuel Neuer, Zile, Goretzka, Alaba. No w ogóle to jest połowa obrony Bayernu, to już nie, nie gra w piłkę w Bayernie Monachium. Tylko w innych klubach. A my i dalej mamy, mamy FIFA z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, a dokładnie transfery z dwudziestego, więc no już są praktycznie trzyletnie. Także no wiecie, jakie to jest. Kimmich. Ale ważne, że Neuer się utrzymuje. Neuer, jakbyś ci źle podał, to bym cię zatłukł chyba. Dobra. No i bardzo wysoko ten amator gra. Pressing, powiem wam, że jest taki, że moglibyśmy stracić piłkę, gdybyśmy się raz źle obejrzeli. I teraz myk. E, przewijamy sobie oczywiście to wszystkie tej powtóreczki. Mamy sto procent posiadania piłki. sto procent, widzicie to? sto procent! I teraz myk polega na tym, że wchodzimy sobie w wybór stron i zmieniamy się na piękną naszą Lechią Polskę Gdańsk, e, polską Lechię Gdańsk, e, czerw-, e, biało-zielone pasy. I teraz tak, bardzo ważne.
Rozpoczyna drugą połowę.
Podanie. Uuu, boję się, że straciliśmy to sto procent posiadanie przez to, że zbyt długo ten zawodnik miał piłkę. I teraz bardzo ważne zadanie. Trzeba błyskawicznie podać.
Piłce Lechia.
Dobrze, udało się. I teraz pytanie. Wykonamy z dziesięć podań. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Dobra, rywal nie podchodzi, więc wymieniamy podania i zanim zobaczymy, czy jest dalej sto procent.
I przy piłce Alaba.
Jak myślicie? Sprawdźmy to. Widzicie to? Widzicie to? sto procent.
Sule.
I zrobimy sobie moje sto procent, mimo to, że wy-, zremisujemy jeden do jednego.
Dawid Alaba.
Także Alaba, Zile, Kimmich.
Zile z piłką. Kimmich.
Dobra, Alaba,
Goretzka.
Zile, Alaba,
Odegrał do bramkarza i słyszą państwo publiczności.
Neuer. Dobra, Alaba, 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 Real Madryt, Alaba. Dobra.
Zile z piłką. Dawid Alaba.
Alaba, Zile. No i podajemy sobie. Teraz patrzcie to. Ciach. I co tutaj? Manuel Neuer. A, żartowałem. Oj, Neuer, co on zrobił? Strzelił sobie bramkę samobójczą. Ja tego nie kontrolowałem, no ale no cóż, no patrzcie. Mamy gola w meczu, a mimo to dalej mamy sto procent posiadania piłki. Możemy przegrać ten mecz dziesięć zero i będziemy mieli sto procent posiadania piłki. A wy zapytacie się, jakim cudem? A to takim, że po prostu rywal tylko raz dotknął piłkę i wykonał jedno podanie, tak naprawdę zero podań, bo tylko wznowił i od razu nam oddał, więc takim oto sposobem robimy sto procent posiadania piłki.
Bayernu, ale przecież
Zdecydowanie częściej. Zobaczymy sobie, ile to jest zdecydowanie, zdecydowanie częściej według Szpakowskiego. To jest sto procent zdecydowanie częściej. Czy widzieliście kiedyś mecz, w którym drużyna ee, miała sto procent posiadania piłki, a mimo to wygrała, przegrała mecz?
chodzi o mało u nich bowiem bezpośredniej, dynamicznej i na
Teraz pytanie. Jak Lechia zdobyła bramkę w tym meczu? Skoro,
Dawid Alaba.
skoro mecz, moi drodzy, wygrała, a nie miała posiadania piłki.
I przy piłce Alaba. Kimmich.
Nie wiem, czy dobrze to powiedziałem, bo już teraz się pogubiłem w tym, co mówiłem. Dobra.
Z piłką teraz Kimmich.
Kimmich. Paixão, Gorecka kontra Kubicki.
Piłką Goretzka.
Paixão kontra Alaba. Kto wygra ten pojedynek? Alaba nie bawi się, Alaba konsekwentnie.
Piłkę ma Zile. Sule.
Sule, Gorecka.
Goretzka. No nie, takich zagrań nie akceptują kibice.
Sule. Jestem ciekawy jednej rzeczy.
Dawid Alaba.
Czyli jeżeli zdobędziemy gola,
Alfonso Davies. Alaba ma teraz piłkę.
tak już wiecie, w doliczonym czasie gry, gdy sędzia już miałby kończyć, gdyby nie to, że dalej kontru-, ko-, konstruujemy akcję.
Goretzka. Piłkę ma Zile.
I na amatorze to dla, nie jest dla nas problem, żeby w takiej minucie zdobyć bramkę.
Zile z piłką. Dawid Alaba.
Czy dalej będziemy mieli sto procent, jeżeli sędzia od razu, wiecie, zakończy mecz po wznowieniu?
I przy piłce Alaba. Dawid Alaba. No teraz zagrał z wykorzystaniem bramkarza.
To będzie eksperymentalne, bo tego nie wiem.
Alaba ma teraz piłkę.
Dobra.
Dawid
Alaba, co ty robisz, chłopie? Chłopie, co ty? Ale ty szybki jesteś, kurde, chłopie, Alaba. Zile, czy on też jest taki szybki?
Zile z piłką.
Nie, on już jest wolniejszy. Alaba, ajajaj, jakbyś tak wyszedł na rzut rożny, to byłby problem. No tak, to mamy osiemdziesiątą minutę i musimy jeszcze podbić sobie podania, żeby przy ewentualnym rozpoczęciu rywali dalej było sto procent.
Nie mogli się spodziewać innego potraktowania. Kibiców po zagraniu do bramkarza.
Ajajaj, no jakie inne potraktowanie, prowadzicie mordy, a Bayern gra mimo to na czas.
Dawid Alaba. Przestało być nieciekawie, zaczyna się robić dramat.
Drugi samobój!
Kolejne samobójcze trafienie.
Neuer!
Co tam się
Nie, Neuer to mnie denerwuje. Dwie bramki samobójcze, koleś. Nubel będzie od ciebie lepszy.
dzieje?
Serio, Nubel tu jest broni, kurde, gdzie jest jakiś normalny bramkarz?
Zawsze jest frustracja w drużynie, kiedy tracą bramkę, ale jeszcze jest to gol samobójczy.
Urliś na przykład. Nubel, no patrz, zero samobój Nubel. Nubel wygląda, Nubel wygląda, jakby miał dziesięć lat. Ale on biega szybko, widzicie na niego? Patrzcie, po, odda piłkę i zobaczcie, jak biega. Widzicie? Jaki, co to jest? No patrzcie na niego. <laughs> Co jest grane? Gorecka i Alaba. I moi drodzy, dwa zero Bayern przegrywa, ale ma mimo to sto procent posiadania piłki. I teraz, widzicie dalej, sto procent posiadania piłki. Widzicie to? Widzicie to? Tak, powinienem pokazywać, bo to jest u góry.
Kimmich.
Nade mną. E, I dwa zero. I teraz, tak jakby kończymy na ten moment eksperyment związany ze sto procent posiadania piłki.
Piłkę ma Zile. Goretzka.
Jeżeli bym dokończył mecz w taki sposób, to bym wygrał po prostu go, moi drodzy, dwa...
Dawid Alaba.
Prze-, zremisował dwa zero, ale, ale zadanie byłoby wykonane, że tak powiem.
Do końca spotkania pozostała minuta, chyba że arbiter coś doliczy.
Ale teraz dla nas jest zadanie wygrać mecz.
A na skrzydle dużo. I teraz jest przed nim szansa.
O nie!
Kimmich. To może być bramka kontaktowa?
I teraz pytanie. Myślałem, że nie zdobędę tej bramki. Teraz pytanie, czy dalej mam sto procent posiadania piłki i czy jeżeli
Kilka minut. Czy nie uda się wyrównać?
Lechia Gdańsk zacznie, to stracę to sto procent posiadania piłki, więc zobaczmy sobie, czy mam sto procent. Mam. Dobra. Mamy sto procent.
Trzeba tylko jeszcze trochę przyspieszyć.
I teraz już sędzia powinien zakończyć mecz od razu. E, mamy nadal sto procent? Mamy. Sędzia powinien zakończyć mecz w tym momencie od razu po rozpoczęciu.
Też to pokazuje. Łatwo nie będzie.
Dobra, nie doszło to podanie, widzicie? Dobra, i dobra, dojdźmy do końca meczu. I sprawdzamy sobie, czy mamy dalej sto procent posiadania piłki. No Neuer za te, za, za te bramki samobójcze musiał wylecieć. Przez niego przegraliśmy. sto procent! Moi drodzy, mamy bramkę, dwa jeden wynik, bramkę strzeliliśmy, dwie straciliśmy. Wszystko sto procent posiadając piłkę. I to jest cudowne. Moi drodzy, dziękuję bardzo za dzisiejszą obecność na odcinku i widzimy się następnym razem. Yo!